Cześć kochani, dzień dobry, witam Was w kolejnym, już dziesiątym update'cie Projektu Zero w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Normalnie <laughs> nie wierzę, słuchajcie, że to już dziesiąty update, bo dziesiąty update oznacza też bardzo dużo zużytych produktów w tym roku, jakby nie patrzeć. No i także w tym update'cie, wybaczcie, może Was troszeczkę tą stronę przekręcę, o. E, w tym update'cie także mam zużytych kilka produktów, w tym kilka, których wręcz uwielbiałam. Zacznijmy od początku. E, zużyłam ten balsam perfumowany z... Nie, czekajcie, bo to był inny update. Nie, dobrze mówię. Zużyłam perfumowany balsam z Isany. Mówiłam Wam w denku, że bardzo ładnie się wchłaniał, przepięknie pachniał i miał on delikatny, um, może nie brokat, ale nadawał takiego delikatnego rozświetlenia na skórze. Mogę Wam bardzo gorąco polecić, bo niedrogi, a naprawdę fajny produkt. Drugi produkt, który zużyłam, um, to szampon do włosów z Yope. Tak udało mi się go zużyć. Powędrował do denka i nawet chyba... Nie, dopiero zobaczycie. Dopiero zobaczycie w, z końcem miesiąca. Powiem tak. Te szampony zapachowe, jak na przykład Orientalny Ogród i tak dalej, bardziej odpowiadały mi i mojej skórze głowy, bardziej e, też pod względem zapachowym, bo ta seria e, czerwona, tam jest chyba fioletowa, zielona, niebieska, te serie nie pachną niczym. I ten szampon był bardzo kapryśnym szamponem, nie zawsze moje włosy ładnie po nim wyglądały, bywały dni, że wyglądały ładnie, bywały dni, że po prostu miałam taki przy-, przychlast na głowie. No nie, no nie, ja nie wrócę do tego szamponu zdecydowanie. Krzywdy mi nie zrobił, fakt faktem, ale nie wrócę do tego szamponu, po prostu jakoś mi nie odpowiadał. Natomiast mam z tego szamponu jeszcze całą odżywkę, za którą się nie zabrałam, ani razu nie użyłam z tym szamponem, ale czy trzeba zawsze używać wszystko w komplecie? Wydaje mi się, że nie. Um, więc z pielęgnacji to by było na tyle. Natomiast jeżeli chodzi, słuchajcie, o kolorówkę. Zużyłam moją szminkę um, od Charlotte Tilbury w odcieniu Pillow Talk. E, o tym już wiecie, widzieliście. Fakt faktem można byłoby ją wygrzebać, ale bez przesady. Ja się nie będę w to bawić. E, mam tutaj inną, którą mam dzisiaj na, hopla, na ustach, e, którą także lubię, także nie ma sensu. Natomiast nie wykluczam, że do tej szminki jeszcze kiedyś wrócę, bo ogółem odcień bardzo ładny, tyle tylko, że te szminki nie są na moich ustach jakoś mega wytrwałe.
Kolejna rzecz, którą zużyłam, słuchajcie, mój róż z Maka. E, to był ten kremowy róż z tej serii Glow Play Blush. Uwielbiam, to był drugi róż z tego, e, z tej serii, który zużyłam. I e, to był chyba nawet odcień Blush Please, jeżeli się nie mylę. E, przepiękny, przepiękny. Teraz natomiast no, um, używam różu płynnego z Rare Beauty e, w odcieniu Encourage. Aktualnie mam jeszcze Bliss, ale za Bliss się jeszcze nie zabrałam. Trzeci produkt z kolorówki, który zużyłam, także jest produk- produktem z Maka, który także uwielbiałam i to był rozświetlacz Soft and Gentle. Rozświetlacz wypiekany. Sami wiecie, że niełatwo jest zużyć wypiekane produkty, ale muszę Wam powiedzieć, że w momencie, kiedy jakby zedrzecie tą kopułkę i ten produkt robi się płaski, w tym momencie idzie wszystko dużo szybciej. Ja nakładam rozświetlacz tylko na ten o, kawałek twarzy, nigdzie więcej. Więc generalnie nie używa się go jakoś dużo, ale udało mi się go zużyć. I to jest, słuchajcie, jeżeli się nie mylę, drugi wypiekany rozświetlacz w tym roku, który udało mi się zużyć. Także no, sukces jest. No i tak, słuchajcie, zostały, jeżeli chodzi o pielęgnację, zostały trzy produkty. Zacznijmy od masełka do stóp z Gehwol Soft Feet, którego w dalszym ciągu nie zużyłam, nie będziecie zbytnio widzieć, zostały go tu już naprawdę resztki, ale te resztki to mi pewnie jeszcze z dwa miesiące zajmą. Nie używałam go zbyt regularnie, no nie mogę się, słuchajcie, nie umiem wdrożyć tego, żeby codziennie używać coś do stóp. Nawet jak sobie mówię, dobra, dzisiaj wieczorem użyję, bo widzę, że te stopy tego potrzebują, to i tak zapominam. Po prostu zapominam, pomimo że to masełko już mi leży przy łóżku praktycznie, więc nie wiem, o co chodzi. Ale masełko jest naprawdę rewelacyjne, stopy są po nim bardzo gładkie, ładnie nawilżone, bardzo przyjemnie pachnie. To masełko można nie tylko do stóp, ale też do, do nóg i nawet do dłoni używać. Także no nie tani produkt, bo tu jest w sumie tylko oryginalna pojemność sto mililitrów, natomiast jest to produkt bardzo wydajny. Jego waga w zeszłym miesiącu wynosiła czterdzieści pięć przecinek sześćdziesiąt pięć gram, w tym miesiącu mamy trzydzieści dziewięć przecinek czterdzieści pięć gram, co oznacza, że trochę ponad sześć gram zużyłam, więc jak sami widzicie, nie jest to jakoś tam e, mega dużo. Kolejny produkt, i to jest nieszczęsny produkt, który wprowadziłam bodajże w zeszłym miesiącu.
Do mojego projektu Zero i przyznam Wam się szczerze, że męczę się z nim niesamowicie. To jest krem do twarzy z Kneipp Mindful Skin i to jest regenerujący krem na noc. Słuchajcie, doszłam do tego, że ten krem mi robi krzywdę. Za każdym razem jak, jak go nakładam, robią mi się wypryski na twarzy, jak je przestaję i je zagoję i znowu robię podejście, znowu robi się to samo. Próbowałam go trochę zużyć do ciała, ale na ciele on się z kolei marze niesamowicie, e, więc nie wiem, w jaki sposób ja go zużyję. E, natomiast powiem Wam szczerze, że jeżeli do przyszłego miesiąca dalej się będę z nim musiała męczyć, w dalszym ciągu nie znajdę sposobu na jego zużycie, to go po prostu wyrzucę. Nie oddam go nikomu, bo ja już tu miałam, wiecie, ręce w środku i w ogóle i, i zresztą on, jeżeli on mi, osobie, która generalnie problemów z cerą nie ma, robi problemy, no to na pewno też będzie robić i u innych. Jego waga w zeszłym miesiącu wynosiła czterdzieści siedem przecinek trzydzieści dziewięć gram, teraz mamy trzydzieści dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt osiem gram, co oznacza, że zużyłam niecałe siedem i pół grama, ale tylko i wyłącznie dlatego, że po prostu no, starałam się go używać do ciała, no ale to powiedziałabym, że jeszcze tak z połowa kremu została, no nie wiem, zobaczymy, jeżeli, jak mówię, jeżeli się będę dalej musiała z nim męczyć i nie znajdę sposobu na jego zużycie, to go po prostu wyrzucę, wyciągnę tutaj z tego projektu, inny produkt wprowadzę, a tego się pozbędę. Kolejny produkt, słuchajcie, był także wprowadzony w zeszłym miesiącu i był jeszcze pełny, nie mogłam go zważyć, no bo y, był za ciężki, ale jak widzicie, mniej więcej można powiedzieć, że połowę opakowania, nawet trochę więcej jak połowę opakowania zużyłam i to jest Schwarzkopf Gliss Kur Hair Repair i to jest limitowana edycja Summer Repair, czyli po prostu odżywka bez spłukiwania, odżywka w sprayu. Ładny zapach, delikatny, nie obciąża ta odżywka, mm, nie obciąża ta odżywka włosów. Wiem, że z tej serii e, też szampon był, ale nie kupowałam. E, no i jak widać, no używam, słuchajcie, codziennie przy każdym myciu, czy po każdym myciu głowy. Mm, no ale jeszcze go trochę zostało. Myślę, że nie wiem, czy go uda mi się zużyć do końca listopada, to się okaże. No i w międzyczasie, przez to, że już dużo zużyłam, można było go zważyć i jego aktualna waga wynosi sto dziewięć przecinek sześćdziesiąt osiem grama. No i w przyszłym miesiącu też już będę mogła go zważyć, więc ym, jest to dużo łatwiejsze. Wprowadzam dwa nowe produkty. Pierwszym jest spray termoochronny do włosów z Isany. Spray, który używam za każdym razem, łącznie z tym produktem, w sumie no jeden po drugim. Najpierw ten, potem ten. Po każdym myciu włosów. Mam go dotąd zużytego. Powiem Wam, że dziwny produkt, bo on ma trochę jakby taką kremową konsystencję, trochę wodnistą, no wiadomo, no bo inaczej by się nie wydostała, ale jest kremowa, dość um, No w opakowaniu przynajmniej taka troszeczkę gęściejsza, generalnie jest wodnista, to nie ma teraz sensu, co powiedziałam, ale wiecie, o co mi chodzi. To jest All in One Treatment i to jest spray termoochronny do temperatury dwustu trzydziestu stopni. Jest multi, multifunkcjonalny i ma redukować łamliwość włosów. Ja w coś takiego nie wierzę. Natomiast no, ja używam tego typu produkty, bo ja codziennie myję, codziennie suszę, codziennie prostuję. No nie wiem, na trzydzieści jeden dni przykładowo w miesiącu to może są dwa dni, że ja tego nie robię. E, a tak niemalże codziennie. Słuchajcie, w ogóle fajny skład jest nawet, bo jest tak, woda, gliceryna, pantenol, potem coś tu jest, czego nie znam, potem są niacynamidy, e, olejek sojowy, bardzo dużo olejków tutaj jest generalnie, olejków i jakichś ekstraktów, także całkiem, całkiem fajny skład. To nie był drogi produkt, to jest chyba nawet, nie wiem, coś nowego, bez mikroplastiku. No i opakowanie jest takie ładne, letnie, pomimo że mamy jesień. Jego waga wyjściowa to osiemdziesiąt pięć przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć grama. I piąty produkt, a zarazem drugi produkt, który wprowadzam, to jest, słuchajcie, serum do twarzy nawilżające z kwasem hialuronowym z Bielendy. Jak możecie się przyjrzeć, ja go zużyłam do tej pory bardzo mało, ale tylko i wyłącznie dlatego, nie, że to jest zły produkt, bo nie jest. Ja już go kiedyś miałam, chyba nawet dwa razy go miałam i zawsze byłam z niego zadowolona. Po pierwszych użyciach jeszcze takiego, jako takiego efektu nie widać. To serum trzeba dłużej używać, żeby faktycznie te efekty zobaczyć. Ono ładnie nawilża i dowadnia tą skórę. Natomiast ja aktualnie mam jeszcze serum niepeptydowe, serum, serum z... Kurczę, z czym ono jest? Nie z retinolem, nie z peptydami. Nie pamiętam teraz, ale w każdym bądź razie serum z Balea, które już pomału mam na wykończeniu, przynajmniej już tak sięgając po buteleczkę, no to czuję, że jest dużo lżejsza. Zresztą wiecie, o które serum mi chodzi, bo widzieliście we vlogu, gdzie pokazuję Wam moją pielęgnację. No i jakoś na tamto się bardziej uparłam, tamto używam codziennie, a to poszło w odstawkę i w sumie sama nie wiem dlaczego, Ehm, więc muszę po prostu zacząć robić tak, że jeden dzień używam jednego, drugi dzień używam drugiego i tak na zmianę, to wtedy może w końcu um, szybciej zacznę się za to serum e, brać z powrotem. Um, natomiast no jak tamto skończę, to, to już będę tylko tego używać, um, no ale wiecie, no chcę wpleść, żeby po prostu to nie stało, bo ono jest do zużycia przez trzy miesiące i ono mi już teraz stoi, nie wiem, od dwóch tygodni i czeka na lepsze czasy, może od trzech, czeka na lepsze czasy niepotrzebnie. Waga tego produktu um, wyjściowa to siedemdziesiąt dwa przecinek trzydzieści cztery grama. Przejdźmy teraz do tego, co tygryski lubią najbardziej, czyli do kolorówki. I pierwsza rzecz, którą e, muszę zaktualizować, a której zostało mi, słuchajcie, jeszcze tylko tyle, To mój stick brązujący z Fenty Beauty. Ubóstwiam, ubóstwiam, słuchajcie. Jego waga w zeszłym miesiącu to dwadzieścia sześć przecinek pięćdziesiąt dwa, w tym miesiącu mamy dwadzieścia sześć przecinek trzydzieści dwa grama, co oznacza, że zużyłam zero przecinek dwadzieścia grama. Nie jest to dużo, ale jeżeli sprawdzicie ostatnie miesiące, to jest to dwa razy tyle, co do tej pory zużywałam. Nie wiem jakim cudem, bo maluję się w dalszym ciągu tyle samo. No dobrze, no może więcej się maluje niż latem rzeczywiście. Mm, dużo więcej, zdecydowanie dużo więcej. Nie wiem jakim cudem natomiast zużyłam tyle, ale ubóstwiam ten produkt. I drugi produkt, który został z poprzedniego <laughs> um, update'u, który chyba nawet wprowadziłam też chyba w zeszłym miesiącu, to jest cień z Essence, cień pojedynczy Essence z serii Melted Chrome Eyeshadow. I to jest odcień zero siedem Warm Bronze. To jest odcień, który mam dzisiaj na powiekach. I przyznam Wam się szczerze, że użyłam go tylko raz. Dlaczego? Dlatego, że w tym miesiącu bardziej skupiłam się na zużywaniu e, moich ostatnich cieni z paletki Sultry, bo ta paletka też jest w moim projekcie dwadzieścia dwa na dwa tysiące dwadzieścia dwa. I przez to po prostu, no wiecie, do końca roku coraz mniej czasu, więc chciałabym najpierw tamtą zużyć, a ten cień może być w projekcie i wiecie, będę go po prostu od czasu do czasu używać, o, w takie dni na przykład jak dzisiaj, jak mi się zachce, tak? Em, więc generalnie zużycie jest nijakie, bo w zeszłym miesiącu waga wynosiła dziewięć przecinek dziewiętnaście grama, w tym miesiącu mamy dziewięć przecinek osiemnaście grama, więc e, możecie zobaczyć, ile potrzebuję na, em, na jedno użycie em, tego produktu, ale to nic, jak mówię, ja tutaj nie mam parcia, że koniecznie muszę już teraz zużyć ten cień. No i wprowadziłam trzy nowe produkty. Mm, wszystkie trzy produkty są produktami, które ja aktualnie używam. Mm, nie wprowadzam w międzyczasie tutaj produktów, po które już dawno nie sięgałam i tak dalej. Generalnie taki byłby zamysł, ale ja chcę zużywać po prostu produkty po kolei. I jeżeli używam teraz na przykład bronzera z Physicians Formula, bardzo trudne słowo, czy trudna nazwa. Jest to Butter Bronzer w odcieniu bronzer. Muru Muru Butter Bronzer, tak się nazywa. Ja już go mam naprawdę długo i jak możecie zobaczyć, też już go ładnie zużyłam. No i chcę go po prostu, słuchajcie, wykończyć, a nie znowu gdzieś walnąć w kąt em, e, mojej toaletki i na niego nie zwracać uwagi, a zabierać się na przykład za bronzer, który jeszcze mam na zapasie, który nie jest w ogóle otwarty. E, nie ma sensu. Najpierw wykończę to i dopiero wtedy będę się zabierać za tamtego. Sam bronzer w sobie, ja go lubię, słuchajcie. Były czasy, że on był ulubieńcem wielu ludzi. Teraz e, na przykład marka Physicians Formula poznikała z Rossmannów, może nie wszystkich, ale na przykład u mnie e, tutaj w Rossmannie już dawno zniknęła. Nie wiem, czy marka się w ogóle wycofuje, czy o co chodzi.
Na dzień dzisiejszy, wiecie, to nie jest nic dziwnego, że firmy plajtują. W każdym bądź razie bronzer ma wagę wyjściową trzydzieści przecinek dwanaście grama. Kolejny nowy produkt, który wprowadziłam z racji tego, że mój rozświetlacz z Maka się skończył, to stwierdziłam, że zabieram się za kolejny, który mam na zapasie. Jest to rozświetlacz z Paese Wonder Highlighter. Ehm, przepiękny. On jest po prostu prze, przepiękny. On jest złoty. Ja lubię złote. E, tamten e, Soft and Gentle z Maka, on jest troszeczkę taki złoto-różowy. Jak się dobrze przyjrzycie, to on rzeczywiście taki odcień ma, przynajmniej w moim odczuciu. Mm, zupełnie inny odcień niż e, ten z Paese. No ale ten z Paese, wiecie, Asia mi przywiozła już kilka miesięcy temu, bo ją o to poprosiłam. I ja go do tej pory mało używałam, więc czas się najwyższy za niego zabrać. Słuchajcie, opakowanie jest przepiękne, takie proste, ale takie kasetkowe, przepiękne. Bardzo mi się podoba. I to jest... Ja w międzyczasie mam cztery produkty z Paese i słuchajcie, ze wszystkich czterech jestem zadowolona. Jego waga wyjściowa to czterdzieści osiem przecinek sześćdziesiąt cztery grama, czyli całkiem pokaźna suma. Zobaczymy, jak mi pójdzie. I ostatni produkt, y, zarówno w tym projekcie, jak i który z tych nowych, które wprowadziłam, to jest mój podkład z Eveline Cosmetics Liquid Control H D Mattifying Drops Foundation Baby Face Effect. Ubóstwiam. Ubóstwiam, to jest moje kolejne opakowanie i na pewno nie ostatnie, jeszcze nie raz do tego podkładu wrócę. Ja mam chyba ten najjaśniejszy odcień zero dziesięć Light Beige i rzeczywiście, słuchajcie, Baby Face Effect to zdanie opisuje idealnie ten, ten podkład, bo rzeczywiście po nim twarz jest wyblurowana, jest bardzo taka, mm, wygląda na bardzo zdrową, bardzo dożywioną i w ogóle, ale się nie świeci jak, wiecie, kawał słoniny, no po prostu coś przepięknego. Natomiast mattifying, no mattifying, wiecie co, to nie jest też do końca jakoś mega mocno taki, wiecie, na płaski mat matujący podkład. Nie. On z czasem w ciągu dnia potrafi się delikatnie wyświecić, ale mimo wszystko wygląda przepięknie. Jego mam mniej więcej tyle zużyte, więc jeszcze mam go sporo, ale aktualnie, dobrze, dzisiaj testuję podkład z Fenty Beauty, ale na co dzień właśnie używam tego z Eveline w połączeniu z miniaturką z It Cosmetics C C kremu. Ja to sobie razem mieszam i wtedy jeszcze bardzo, jeszcze troszeczkę ciemniejszy odcień mi wychodzi, natomiast efekt jest tak samo fantastyczny. Także moi kochani, jeżeli chodzi o aktualizację w tym miesiącu, to by było na tyle. Dajcie znać, jak Wam Wasze osobiste projekty Zero idą i co ostatnio udało Wam się zużyć, z czego naprawdę niesamowicie się cieszycie, tak jak ja na przykład cieszę się niesamowicie, że zużyłam Zarówno róż, jak i rozświetlacz z Maka, wiadomo, z jednej strony jest mi przykro, bo to nie są tanie produkty, każdy z nich kosztuje koło trzydziestu, trzydziestu kilku euro, a z drugiej strony miałam je już na tyle długo, że cieszę się, że je zużyłam, że byłam na tyle sumienna i dokładna, że w końcu udało mi się je wykorzystać i nie gniją mi, gniją mi gdzieś w toaletce. Także dajcie znać, jeżeli macie jakieś produkty, które chcecie mi polecić z kolorówki, to także dajcie znać, bo jak wiecie, wybieram się niebawem do Polski i na pewno zajrzę do drogerii i będę chciała sobie coś zakupić, więc nastawcie się, że jak wrócę, to będzie haul zakupowy z Polski. Ja się teraz z Wami żegnam. Dziękuję Wam za oglądanie, za to, że ze mną jesteście. Życzę Wam miłego dnia. Do zobaczenia. Pa, pa.